Słuchajcie, to jest wspaniała piosenkarka pani Monika Kuszyńska. Ona uwielbia cukierki.
Witam was.
Przecież wiemy.
I kto nie uwielbia cukierków?
<laughs>
Henryku, miałeś nam coś powiedzieć o ekologii.
O, no bym opowiedział, ale tak szczerze powiedziawszy, mam ważniejsze sprawy, bo dostałem cukierka o smaku cytrynowym.
No widzicie, a ekologia to taki fascynujący temat i bardzo ważny. Każdy z nas powinien dbać o swoje środowisko. Za pomocą wielkich inwestycji, ale nie tylko. Bo możemy przecież i powinniśmy zacząć od siebie.
To o ciebie? A tak, tak, to fakt. Ja na przykład staram się nie deptać trawników. Smoki ogólnie są bardzo ekologiczne.
Ale z tego co wiem, drogi Henryku, to bardzo lubisz cukierki.
No tak.
No tak. A czy zawsze wyrzucasz papierki do odpowiedniego kosza? Nie sądzę.
Oj, no czasem zdarzy się jakiś upuścić.
No.
No przecież nie mam kieszeni, prawda? Ale staram się tego nie robić.